Cześć, nazywam się Aron i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Pasieka Początkującego Pszczelarza. W tym odcinku spróbujemy pierwszy raz odymić pszczoły apiwarolem. No zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Pierwszym etapem będzie zapchanie wylotków. Jak widać, pszczółki jeszcze sobie tutaj siedzą na wylotkach. Jest wieczór. Trzeba będzie je zagonić do środka. No i później odymić, poczekać, ale o tym po kolei. Ja spróbuję jakoś te pszczółki zaprosić do środka. Już nie latają, jest wieczór, więc miejmy nadzieję, że troszkę dymu je zaprosi do środka. Dobra. Okej, to ja zapycham wylotki i za chwilkę kolejny etap. Wylotki pozatykane. Generalnie, aha, tam jest numer 5. On był odymiany apiwarolem, jak wyszła rójka, jak była złapana, zaraz była odymiona. Tak więc jemu damy spokój. Tak mi powiedział kolega, żeby dać mu spokój. Tamte 4 ule pozatykane. Niestety pszczoły niektóre jeszcze chyba wracają albo coś. No nie udało mi się każdej wsadzić do środka. Może swoją dawkę dostaną przy następnych odymianiach. No dobra, następnym etapem jest założenie, zamknięcie dennic. Zrobimy to. Mam białą arkusz białego papieru, pokryty olejem. Trochę za mały, ale więcej nie wziąłem kartek, mam tylko 5. Teraz tak, no u mnie otwiera się tył. Wsadzamy siatkę. Nie wiem skąd tam pszczoły. Aha, z dołu przyleciały. Dołem mogły wejść. Wsuwamy po prostu i zamykamy. Chociaż nie, będziemy musieli to wyciągnąć, żeby wsadzić tam odymianie. U mnie, nie wiem czy pamiętacie, widać coś? Nic nie widać. Da radę tak? Nie widać. Tam jest siatka, może pamiętacie, więc pszczoły generalnie tutaj nie będą tędy uciekać, a dym będzie leciał do góry. Dobrze, to ja przygotuję w każdym ulu te doły i zaraz wam pokażę, jak będę odymiał.
Dobrze. Do odymiania przygotowaliśmy sobie takie urządzonko. Nie wiem, czy zda egzamin, ale powinno zdać. Tu są nóżki. Tak. Tu jest siateczka. Tu mamy tabletki apiwarolu. No i co? Spróbuję jedną ręką. Normalnie bym to podpalał dwoma. Spróbujemy to podpalić. Nie wiem, od dołu spróbujmy. I co? Coś tam się kopci. A od góry tabletka się będzie palić? Kopci się. Słuchajcie. Wsadzamy to szybko do ula. Ale syczy. Zamykamy. I 20 minut. Za 20 minut sprawdzimy, czy się tabletka spaliła. Sprawdzamy następną. Może od góry trzeba. Jak? Podpala się. Coś się dzieje. Ale chyba słabo. O! Strzeliło. Stawiamy. Zamykamy. W tamtym ulu. Tu aż bokiem dym wychodzi. Przodem coś się dzieje. Przodem tylko dwie pszczółki, które uniknęły dymienia. No dobra. Ja idę założyć tabletki w pozostałych ulach i za 20 minut sprawdzamy, co tam się działo. Słuchajcie, 20 minut minęło. Zobaczymy, co tu się dzieje. Jak to wygląda. Czy ta tabletka się spaliła, czy się nie spaliła. No, tak nie wiem, czy to uznać za spaloną. Spróbujemy to jeszcze podpalić, zobaczymy, czy coś się z tego...
Tak jak mówię, robię to pierwszy raz, jeżeli uważacie, że to jest tylko, no, chyba spalone, to chyba tylko popiół. Ta pszczółka albo gdzieś się dostała. Mniejsza z tym. Niestety jej już nie pomożemy. Nie mówcie, że... No, to jest chyba popiół. No dobra, na razie to zamkniemy. Instrukcja mówi, że po godzinie należy zobaczyć, jaki jest osyp roztoczy warozy. Zobaczymy, jak wygląda w następnym ulu. Następnym razem chyba muszę przyjechać trochę później, żeby mniej pszczółek było na zewnątrz. Tu wygląda tak samo. Chyba to jest tylko popiół. Zamkniemy to na razie. Mam nadzieję, że... No, uciekaj. A ty co? Czaisz się na mnie? Dobra. Trzeba zobaczyć to, co najważniejsze. Wszędzie jest popiół. Dobrze, zostawiamy to. <clears throat> Ja mam teraz jeszcze z 40 minut. Zajmę się przygotowaniem podkarmiania, albo już dam. Podkarmianie pobudzające. Słoiki czekają. Zakrętki kupione, ale nie wiem, czy to widać. Tu mam zaklejone taśmą i tylko zostawione dwie małe dziurki. Tak więc na pobudzające tak wszyscy piszą, że jedna, dwie małe dziurki. No dobra. Wrócimy tutaj za 40 minut. Zobaczymy, jak to z tymi wszystkimi osypami. No oczywiście chodzi o roztocza warozy. Minęła godzinka. Otwieramy. Zobaczymy, co tu się dzieje, czego tu się spodziewać. Wyciągamy. Skąd tych pszczółek tam nalazło? O. Słuchajcie, wyciągniemy to na górę. Coś tu jest. Złapię ostrość. Nie złapię, ale widzę, że te punkciki to są roztocze. No, coś czuję, że z ostrością może być problem. O, jest, widzicie?
Ruszają się jeszcze. Miejmy nadzieję, że nie za długo. Ile ich tu jest? 40, 50. Wrócę do domu, będę czytał w książkach, jak to wygląda. Zaraz zobaczymy w następnym. I już wam pszczółki dajemy żyć. Tutaj ewidentnie też coś biega, ale jest mniej. No niestety jest już ciemno i tutaj może ich być ze 20, 30, 40, 50, tak. Ja to później sprzątnę. Pozbędziemy się tych roztoczy. Skąd te pszczoły tu powłaziły? O, ale ich tu dużo. Ojeny, gdzieś mam chyba nieszczelną siatkę. Dobra, słuchajcie. Znaczy niedopchniętą do końca być może. I sobie dołem próbowały wyjść. Dobra, ja będę czytał w książkach, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy to jest źle, czy jest się czego bać. Pierwsze odymianie. Zapraszam do zostawiania komentarzy. Ja chętnie się czegoś nauczę, no bo roztocza warozy to ponoć największa plaga u nas teraz, znaczy ogólnie dla pszczelarzy, więc trzeba się ich pozbyć. Następne odymianie za 4 dni. I tak później jeszcze raz za 4, jeszcze raz za 4, czyli 4 odymiania po 4 dni. Tak mówią wszyscy, tak będziemy robić. No dobra, słuchajcie. Robi się ciemno, ja jeszcze tutaj muszę trochę uprzątnąć. Zostawiam pasiekę, zostawię oczywiście w porządku. Trzeba posprzątać. Założone już słoiki do podkarmiania. Ja sprzątam do domu i zobaczymy, co przyniesie kolejna wizyta. Tak więc zostawiajcie jakiś ślad, pytajcie, ktoś na pewno odpowie. Ja na ten temat niewiele co wiem, ale zobaczymy, co będzie. Tak więc na razie. Cześć.